Panie naczelniku, to, że śmigło jest potrzebne w Karkonoszach, nie ulega wątpliwości. Jak moglibyśmy ruszyć ten temat, tak? Gdzie mógłby stacjonować, czemu służyć, komu służyć?
Przede wszystkim jakby tą potrzebę dostrzegamy od wielu lat. Mówimy o tym otwarcie, gdyż w okresach właśnie wzmożonego ruchu turystycznego, takim okresie jak są na przykład wakacje, miejscowości turystyczne praktycznie są zakorkowane. Przejazd przez te miejscowości jest graniczy z cudem, nawet dla pojazdów uprzywilejowanych. Także do tego nakładamy intensywność pracy, nie tylko naszej, ale również pogotowia ratunkowego. No i w tym momencie widzimy, że tą najszybszą ewakuację z tego trudnego rejonu górskiego no, może zapewnić tylko i wyłącznie śmigłowiec. Ja jako przedstawiciel grupy karkonoskiej GOPR jestem daleki od tego, żeby GOPR miał śmigłowiec. Uważam, że to musi być śmigłowiec, który będzie działał w systemie, który w razie konieczności poleci do wypadku drogowego, wspomoże inne służby, ale również my będziemy mogli liczyć na pomoc i wsparcie tego śmigłowca. Tak jak powiedziałem, pod kątem tylko i wyłącznie dobra turystów, którzy ulegają wypadkom, po to, żeby jak najszybciej zostali dostarczeni do szpitala.
Do kogo by
Kwestia tak naprawdę, jak to rozwiązać, to jest kwestia otwarta, bo już swojego czasu tutaj toczyły się rozmowy, gdzie władze szpitala w Jeleniej Górze deklarowały, że jest miejsce, gdzie można taką jakby bazę stworzyć. Także to jest kwestia odświeżenia tych rozmów, stworzenia inicjatywy, bo jest to naprawdę potrzebne. I widzimy, że ten śmigłowiec nie musi stać tutaj w Kotlinie cały rok. Chodzi o to przede wszystkim o te ścisłe sezony ruchu turystycznego, czyli od 15 czerwca do końca września i w okresie ferii. To są takie rzeczy, gdzie naprawdę, takie terminy, gdzie ten śmigłowiec na pewno by bardzo, bardzo pomógł osobom, które uległy wypadkom.